Witam serdecznie, drogie strzelce, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też <clears throat> energie przynoszą Wam na ten tydzień. Spóźniony tydzień, ale przynoszą. Przynoszą. Co dla naszych strzelcy? Cóż to za strata? No wyszło, musimy ją wziąć w energii. Albo jesteście po stracie. Zaraz zobaczymy, jakie będą kolejne karty. Wiele strzelcy się rozstało. Wiele strzelcy zakończyło pozytywnie etapy czyszczenia w swoim życiu. W tym tygodniu zwycięstwo, ale takie, bym powiedziała, okupione wielkimi łzami, wielką drogą. Bo ciężkie macie, bowiem tak, strzelcy, pierwszy raz od bardzo dawna macie bardzo ciężkie karty. Ciężkie, ale karty poprzeplatane światem. Karty, które mówią o tym, że powiem tak, moi drodzy, moje drogie strzelce, nie żyjemy ułudą. <clears throat> Powiem tak, strzelcowi ze znakiem powietrza, nie, znaczy, przepraszam, z trygonem ognia nie wyjdzie. Zostawcie to, znaczy nie wyjdzie. Sorry, róbcie co chcecie, to są tylko karty, tak? Natomiast one mówią mi tak, że z trygonem ognia spalicie się. Spalicie się, coś się rozwali, wrócicie do pewnego etapu, wrócicie do energii straty, tak? Tak jakby ktoś się chce z wami zabawić. Uważajcie na to, drogie strzelce, w szczególności jeżeli chodzi o trygon ognia. Jeżeli chodzi o trygon wody, jest jakieś pożegnanie definitywne, ale jest tutaj walka też, walka na ogniem i mieczem, jak to się mówi. Żyjecie, tutaj są jakieś kłamstwa, tutaj są pomówienia. Musicie uważać, drogie strzelczyki, w tym tygodniu, ale jest też coś takiego, że na koniec tygodnia, bo to jest tak jakby wtorek, środa i czwartek, macie energię czyszczące, bo macie, ktoś odchodzi z waszego życia, ale odchodzi na dobre, tak? Odchodzi na dobre. Tu jest tak jakby poranienie, w pracy też nie do końca się układa, to jest tak jakby znudzenie takim, ja się wykazuję, ja chcę coś pokazać, ja chcę coś zrobić, ale nie jest to dostrzegane, tak? Czyli tak naprawdę zostawiam to i niech się dzieje wola nieba i to jest tak jakby ja sięgam po kolejne kielichy dla siebie, idę spełniać się gdzie indziej, nie pasuje wam tu, to ja idę sobie gdzie indziej, ja się spełnię. A to i tak naprawdę wydaje mi się, że właśnie tak się zakończy, że obronicie swoje zdanie, to jest po pierwsze. I myślę, że bez większego wysiłku, natomiast macie energię czyszczące, kochani, macie dziesiątkę mieczy, macie trójkę mieczy, macie ósemkę kielichów, macie piątkę mieczy, macie dziewiątkę buław, czyli takie są energie czyszczące, ale pomiędzy tymi kartami właśnie, żeby nie było tak aż tragicznie i tak strasznie źle, pokazuje się, że strzelec to jest tak jakby oczyszcza się po stracie kogoś, tak? Oczyszcza się, broni swoją energetykę, czyli wychodzi z tej energii. Odeszłeś, Odszedłeś, odeszłaś, dobrze. Nie macie, koniec, kropka, zakończamy ten temat. Nudzi się, przede wszystkim w pracy się strzelec nudzi, potrzebuje nowych doznań, coś mu nie pasuje w tym tygodniu bardzo mocno, ale zobaczcie, w energetykę przyszłego tygodnia wchodzicie z dziewiątką denarów, czyli z nowym pomysłem, z nową pracą, być może to z pracą się żegnacie, być może z partnerem, ale idziecie tak jakby z pełnym sercem, z pełną otwartością, właśnie z to tylko, że macie po dwóch stronach, drogie strzelce, macie ułudę, tutaj macie siódemkę mieczy, przepraszam, siódemkę kielichów, a tutaj macie raka, macie księżyc, tak, czyli mocno się też może zarysować trygon wody gdzieś tu u Państwa. Natomiast bym powiedziała, że jeżeli chodzi o finanse, to tak, jeżeli odejdziecie, to śmiało, bo dostaniecie pracę w innym, dostaniecie czy w tym zawodzie, czy w innym, ale jest kuć, nie ma problemu ze znalezieniem pracy dla strzelca w tym tygodniu, bo tu jest tak jakby wchodzicie w przepiękną energię i w dziewiątkę denarów, czyli w podwyżkę, czyli w coś, co będzie bardziej doceniane, jeżeli chodzi o wasze talenty. Jeżeli chodzi o miłość, to myślę, że wiele roszad, wiele się zadziewa. Tutaj jest takie zdrowe cięcia, bym powiedziała, cięcia, które muszą nastąpić, które nie ma, że one nie nastąpią, one muszą nastąpić. Coś trzeba wyczyścić, coś trzeba wywalić, kogoś trzeba pożegnać ze swojego życia. Niektóre będą pożegnania bolesne, niektóre będą takie, że no i dobra, nareszcie, bo tutaj żeśmy się tłukli, jak to się mówi, czy słownie, czy fizycznie, bo tu się pokazuje, że każdy wychodzi poraniony z pewnych relacji i być może dobrze, że to się właśnie w taki sposób kończy. Czasami żegnamy ludzi, <clears throat> czasami żegnamy ludzi fizycznie, ale tak jakby tutaj jest strzelec po części przygotowany na takowe relacje. W pracy powiem tak, jeżeli odchodzicie, to nie wiem, czy niedobrze, bo tu się pokazuje, że idziecie i kujecie swój los na spokojnie, czyli później się właśnie dzięki temu, że coś, powiem tak, to strzelcu, co zmienisz w swoim życiu, doprowadzi cię do dziewiątki denarów i do cesarzowej, czyli do spokojnego losu, do spokojnych wód, czyli nie będziesz taki szarpany emocjami, szarpana jak do tej pory, czyli coś, co się wykluło i jest nieprawidłowo funkcjonuje, no to w tym tygodniu wielce prawdopodobne, że to oczyścicie. Tydzień czyszczenia, po prostu tak ma być i tyle. Jeżeli chodzi o zdrówko, uwaga na zranienia, ewidentnie na zranienia, na jakieś szybkie, tak jakby <clears throat> uwaga w pracy, tak, uwaga w pracy, w drodze do pracy i uwaga na serduszka, drogie strzelce, bo w tym tygodniu najbardziej mi się tutaj pokazuje serduszko, tutaj czakra serducha, ale jednocześnie jest tu jakieś poranienie, coś się dzieje, czy są to nerwobóle, ale mogą być też i skaleczenie, jakieś poranienia. Tyleż, kochani, pozdrawiam serdecznie. Tydzień już krótki, bo to wtorek, także spokojnie, to tylko 6 dni. <clears throat> Kolejny tydzień zapowiada się naprawdę iście świetliście. Pozdrawiam serdecznie, do kolejnego czytania. Buziaczki, hej pa!